Dzisiaj mamy szybki city break w Rzymie. Sprawdzamy pobliską śniadaniownię. Mieszkamy w prawie całym, samym centrum. Zobaczcie na ten widok z okna. Nie znam nazwy tej ulicy, ale wygląda na jedną z głównych. Niedaleko mamy Panteon i Fontannę di Tre-, di Trevi. Także pewnie dzisiaj tam też się udamy, ale w tym odcinku się skupię raczej na miejscu do zjedzenia pysznego śniadania, które przed chwilą znalazłem. No i sprawdzimy, czy będzie nam smakowało włoskie śniadanko. Tak. Miejsce się znajduje niedaleko Placu Weneckiego. Poszliśmy w złą stronę oczywiście na początku, ale zaraz już powinniśmy za minutkę być na miejscu. Dobra, mamy bajgle, mamy croissany różnego rodzaju. Mamy coś na wynos.
Jakie ciasteczka. To pewnie z jajecznicą bajgle.
Pewnie jakąś taką, tak, pewnie tamto, no. Tam chyba z pistacją jest szynka, czy mi się wydaje, to taka jak a la w pizzy.
Nie, to jest szpinak.
Mam wrażenie, że Włosi nie jedzą jakiegoś takiego mocnego śniadania, tylko raczej to jest kawka i croissant, dlatego że rzeczy śniadaniowe, przynajmniej w tym miejscu, w tej restauracji, nazywają się brunch i ten brunch jest dopiero od godziny dziesiątej. My tu byliśmy o dziewiątej czterdzieści pięć, ale już tacy głodni, że po prostu nie wytrzymaliśmy i zamówiliśmy sobie bajgla, kanapkę i croissanta. No ale wszystko bardzo dobre.
Miejscówka jest jak najbardziej do polecenia. Nie przetestowaliśmy co prawda typowych śniadań, czy tych śniadanio-obiadów, które tutaj mają, tych brunchy, ale jeśli chodzi o croissany, bajgle, kanapki, to były one bardzo dobre. Herbatka też w porządku, ceny umiarkowane, za croissanta zapłaciliśmy jakieś dwa pięćdziesiąt, kanapki po siedem osiem euro, no i herbata też za parę euro, więc jak na centrum Rzymu, no to nie jest źle. Mało to jest turystów, co ciekawe, miejsce jest bardzo ładne. Jedyne, czego żałuję, że przez to, że trwa wyzwanie trzydziestu dni bez cukru, nie dane nam było spróbować tiramisu, makarońców i tych innych tradycyjnych włoskich deserów. Także tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro.